Oj, rozkręciło się to Como na rynku transferowym, co? Nie powiecie mi, że nie, moi drodzy, ale wiem, że te wszystkie dywagacje transferowe bardzo lubicie. Spróbujemy zatem zakupić kolejnego piłkarza, Michele Rigione, który Cosenzę miałby zamienić na Como. Po tym, gdy nasz zespół opuścił wypożyczony Binks, teraz musimy spróbować znaleźć jakiś substytut tego piłkarza. Zaczniemy od oferty wynoszącej dziewięćset tysięcy za Michele Rigione, trzydziestojednolatek, siedemdziesiąt punktów overalla. Lokalne, może nie lokalne, ale ligowe przekonwertowanie piłkarza dziewięćset, no moi drodzy, to jest dla mnie, ja tylko ze względów negocjacyjnych, żeby zachować ten krakowski targ, zaproponowałem kontrofertę dziewięćset trzydzieści tysięcy i moi drodzy, jeżeli Cosenza akceptuje takie warunki, to ja jestem po prostu zachwycony. Ale z tego co widzę, to są tu prowadzone negocjacje z Murillo, który miałby zastąpić Sampdorię, zamienić Sampdorię na Como? To bardzo dziwne. Gianluca Lapadula, mimo iż jest bardzo kuszącą opcją, to nieco nierealną. Mamy też końcowy raport dotyczący Diego Fariasa. Ej, Diego Farias wygląda super. Może go sobie zostawię tutaj, bo Diego Farias, serio, jako, zas- jako zastępstwo Pariginiego. Nie? Nie? Z Benevento. No mamy sobie tutaj Blanco i Couturier. To raczej są podstawowi piłkarze. Niestety Parigini już wiemy, że opuści nasz klub, ale w takim wypadku, jakby w jego miejsce, no wskoczył tutaj albo i ten Hadżija, albo... No moi drodzy, spójrzmy prawdzie w oczy. Warunki finansowe mamy... mamy niezłe. Zresztą przejdźmy sobie do biura i tutaj zobaczymy, jak wyglądają finanse. No bieżący budżet cały czas nie jest nawet odrobinę nadszarpnięty. Ja cały czas czekam na te informacje z Rigione. Ale taki transfer wewnątrzligowy do kontekstu rotacyjnego, ja to biorę w ciemno. Zaproponujmy pieniążki i zobaczymy. Może się uda, może się nie uda. Teraz przechodzimy do pojedynku ze Spal. Michele Rigione. Rigione, muszę cię jeszcze przytrzymać dosłownie chwilkę, bo czekam na tego... na tego Murillo. Jeżeli Murillo powie, że on chce do nas dołączyć, no to musisz to mordoczko zrozumieć, że ja będę chciał faktycznie tam się z nim dogadać.
Regina i Spal jako nasze najbliższe pojedynki. Wiecie co, no to zagramy sobie ze Spal. Niech będzie, zagramy ze Spal, będzie w porządku. No to jeżeli mamy tutaj kolejnych piłkarzy, którzy są w stanie zagrać, no to chciałbym, żeby Sundgren tutaj zadebiutował nawet od pierwszej minuty. Tak samo jak i Roden. Chcę zobaczyć tych zawodników w akcji. Moi drodzy, Hadżija tak samo chciałbym, żeby się pojawił na ławce rezerwowych, ale czy on zagra tutaj za Blanco od pierwszej minuty? Chyba jednak nie. Natomiast Cherry, no Cherry, dam ci szansę z ławki rezerwowych. Mam nadzieję, że to zrozumiesz. No bo tutaj jednak jest to piłkarz bardzo dla nas istotny. Zresztą cały ten duet jest dla nas niezwykle istotny. Moi drodzy, jesteśmy oczywiście zebrani. Zebrani wszyscy razem w Como. Nazwa stadionu i stadion będzie, moi drodzy, yy, edytowany. Edytowana będzie, więc spokojnie, bądźcie spokojni. Starałem się to tak czy siak mniej więcej tutaj jakoś kolorystycznie zawrzeć, tak jak w rzeczywistości oczywiście wygląda, yy, jak w rzeczywistości wygląda Stadio Giuseppe Sinigaglia. No bo jest to stadion taki fajny, urokliwy, myślę. Będę się musiał wybrać do Como, żeby kupić koszulkę do serii i zobaczyć piękne jezioro. Moi mili, no dobrze. Rozpoczynamy ten mecz. Walczymy o kolejne punkty w Serie B. Como ma tą drugą część sezonu zdecydowanie lepszą. Dali się rozkręcić projektowi e, Anakina Skywalkera i efekty są tego widoczne gołym okiem. A teraz Fontana. Podłączony Couturier, Fontana, Couturier, Fontana ze strzałem zza pola karnego. Bramkarz był zmylony, natychmiast się rzucił, a to jest dla nas dobry sygnał. My lubimy uderzyć zza pola karnego. Oj. Ależ teraz nas tutaj zostawili. Janu został położony, asekuracja do samego końca. Rocky Bushiri, ależ to jest mój błąd! O Jezu! Spal prowadzi w dwunastej minucie. Moncini trafia do siatki. To jest ogromna strata. I ogromny błąd przede wszystkim. Sundgren otrzymał numer drugi po Binksie. Zobaczymy, jak ten szwedzki piłkarz, ten duet w sumie szwedzki się tutaj spisze. Sundgren bardzo ładnie powalczył o tę piłkę. Oj, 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 teraz Basellemu trochę ona odskoczyła.
Moncini. Wysoko ustawiony Scaglia. Jest tutaj też Jannu. Wspiera to wszystko Roden. Roden! Moi drodzy, Kacper Tobiasz nas teraz uratował. Ja aż za nie mówiłem, za nie mówiłem. Jak patrzyłem na to, co się tutaj dzieje, to za nie mówiłem, ale Kacper Tobiasz był na posterunku. A teraz Fontana. To jest ten moment, w którym ty, Fontana, możesz wykorzystać ten swój dribbling, tą swoją prędkość, eksplozywność. Fontana, raz je... ale no nie, tym razem już Cutrone. Powinien podać, podać to precyzyjniej. Swoją drogą, Cutrone, moi drodzy, nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, ale Cutrone wrócił na te właściwe tory, można powiedzieć. Rozwinął się już na siedemdziesiąt pięć punktów overall, a nie, no co ja robię w tej defensywie, to jest parodia. To jest parodia. To, co ja wyprawiam, to jest po prostu niepojęte. Odsuwam się tymi środkowymi obrońcami. Powiem wam szczerze, Jezu, ja nie mam załączonych wytycznych. A zresztą, ja chciałem też zmienić formację, moi drodzy, na cztery dwa dwa dwa, tak bardzo ofensywnie, żeby wprowadzić ten futbol na tak, w Como. Blanco. Blanco! Odbita ta piłka głową. Couturier na przedpole. Jeszcze Roden, strzał finezyjny lewą nogą. Piłka zagrana na przedpole. Ja niby faulowałem w tamtej sytuacji? W jaki sposób? Scaglia, wracaj do bloku defensywnego. Panowie, byleby tylko zdobyć bramkę kontaktową jeszcze w tej pierwszej połowie i będziemy mogli z tego, i będziemy w stanie z tego wyjść. Ale Spal stawia naprawdę trudne warunki. No gdzie faul? Panie sędzio, panie sędzio, naprawdę. Proszę spojrzeć prawdzie w oczy i powiedzieć mi, że ten zawodnik był faulowany. Jannu. Cutrone. Blanco. Baselli, panowie, no przedłużyliśmy kontrakty, dywagowaliśmy na ten temat bardzo długo, dostaliście pieniądze, których oczekiwaliście, to teraz proszę was, nie zawiedźcie mnie, tylko dajcie mi jakość, jakość, której oczekujemy na tym poziomie piłkarskim. Nie jest on jakoś zabójczy, umówmy się, ale jest. Moi drodzy, co do zmian. W połowie nastąpi zmiana. Bellemo, stary wyga, zastąpi Rodena. Swoją drogą Roden ma naprawdę fajne statystyki. Fontana. Stracił tę piłkę na... O Jezu, chciałem zagrać na dół, na skrzydło. Po to była ta ruletka, żeby sobie otworzyć trochę drogę tam do, do tego skrzydła. Ale ani jeden, ani drugi nie byli w stanie tej piłki tam podać.
Scaglia. Jezus Maria, Rocky Bushiri, moi drodzy, trzy do zera. No jeżeli ta piłka, niezależnie od tego, jak się poodbija, trafia pod nogi piłkarzy gości, to niewiele jesteśmy w stanie tutaj zrobić. Blanco. Nie do Cutrone takie piłki. To gdyby to był Fontana, może. Zresztą nie mamy tutaj takich demonów prędkości. Też zwróciliście na to uwagę z tego, co widziałem, że nie mamy tutaj zbyt szybkich zawodników, a nawet zawodnik, który ma osiemdziesiąt punktów tempa, się zdecydowanie wybija ponad przeciętność w naszym zespole. Muszę powiedzieć wam... Jezus Maria, ale to jest pogrom. To jest, to jest teraz, to jest brutalne to, co się tutaj dzieje. To jest naprawdę, moi drodzy, wysoce niepokojące. cztery do zera. Myślę, że takiego łomotu jeszcze nie zgarnialiśmy. A były naprawdę ciężkie mecze. Cutrone. Jest tutaj Cherry, ale Cutrone, dlaczego ty się schowałeś? Cherry, strzał, który podsumował to spotkanie. No cóż, moi drodzy, sukcesy odnoszone na rynku transferowym niekoniecznie idą w parze ze sukcesami sportowymi, ale każda drużyna ma taki mecz w sezonie, który trzeba po prostu zapomnieć. Mecz upokarzający, spotkanie, które otrzeźwia tych piłkarzy i przypomina im, że mimo iż grają naprawdę dobrze, to nie są nieomylni. Tak jak teraz może się uda, Jezus Maria, Cherry, prawie, prawie, prawie to zrobili.
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze.
Czy tu nie było spalonego? Był, Jezus Maria, już tak późno gwizdnął sędzia, że trochę się przestraszyłem, że nie było.
Got this far, don't know how.
Jannu. Wysoko ta piłka ustawiona. Zagranie do Cutrone. Cutrone strzał za... No Jezus, to była jego lepsza noga. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Czy w tym meczu tak morale nam siadły? Oni się zachowują, jakby mieli jakieś statystyki ujemne. Rodrygo dołączający do Manchesteru City, no to jest bomba. Na rynku transferowym się dzieje dużo. My jesteśmy jakby trochę z dala od tych największych transakcji. Wyśmienicie. Cutrone. Baselli. Dobrze znalazł Cherry'ego. Cherry, moi drodzy, dobrze, gol. Jest honor, ratuje nam Cherry. I wchodzi z ławki rezerwowych, robi naprawdę dobrą robotę.
Ale Cutrone w tym meczu, muszę powiedzieć, fatalne, absolutnie fatalne Cutrone. Właśnie się zastanawiam, dlaczego ja go cały czas tutaj trzymam na, na boisku. Nie mam za bardzo kogo tutaj za niego wprowadzić.
Breaking out, can't make a stop, can't turn back now.
Ale spróbujemy.
There's no room for doubt. No, we can't turn
Już teraz na dobrą sprawę chyba to, co tutaj robimy, działa tylko na zasadzie zmniejszenia wymiaru porażki. Ale ten sędzia, moi drodzy, działa w spowolnionym tempie.
And just like the sunrise, you know that we gonna light it up.
Nie no, moi drodzy, no to jest jedna ruletka i nawinięty jest nasz cały blok defensywny, a zrywność istnieje tutaj na poziomie zerowym. O! Blanco. Świetnie, Hadzija. Hadzija, ale prosto w bramkarza trafił! No to jest nieprawdopodobne, kiedy już dochodzimy do sytuacji strzeleckich, to marnujemy je koncertowo, moi drodzy. Spal nas upokorzyło, zlało. Na naszym terenie napluli nam w barszcz. Najlepsze jest w tym wszystkim to, że statystycznie my przeważaliśmy teoretycznie w tym meczu. A jak wygląda expected goals? Expected goals jest, moi drodzy, odpowiedzialne za wszystko, chociaż według niego Spal powinno zdobyć zaledwie trzy bramki. Byli w stanie wcisnąć nam pięć. Niech to odpowie samo przez się. Moi drodzy, czy Murillo stanął okoniem? W takim razie Michele Rigione będzie teraz przez nas, mam nadzieję, podpisywany. Michele Rigione. Jak najbardziej, dwa to spokojnie, może być. Mo- mogą być i takie finanse. Ja byłem przekonany, że Murillo stanie okoniem, ale tak długo to trwało, że się aż zastanawiałem. Czy może jednak nie do końca to będzie tak wyglądać? Farias. Diego Farias zaakceptował kontrakt. Za trzysta. W porządku. Witamy pana Diego Fariasa w takim wypadku, moi drodzy. No trochę się, trochę się zmienił ten skład Como, co? Ale no musieliśmy zareagować na to, co się wydarzyło. Odwołali nam piłkarzy z wypożyczeń. Dużo było tutaj problemów, a teraz Benevento traci jednego z kluczowych piłkarzy. Na rzecz oczywiście Como, które ligowo podkrada, stara się podkraść najlepszych piłkarzy. Trochę tutaj Como występuje w roli takiego Bayernu Monachium, który zabiera tych najbardziej interesujących piłkarzy z poszczególnych klubów. No i ja nie ukrywam, to scenariusz, mile zaskakujący. Dołączą do nas, dołączy do nas wielu piłkarzy na zasadzie wolnego transferu. I to jest świetna informacja. A my teraz, moi drodzy, no, no myślałem, że tutaj może tego Jewhena Holopiankę, ale chyba w takim razie zrobiliśmy jeszcze lepszy deal. Arigione akceptuje kontrakt, zamieni Cosenzę na Como. I moi drodzy, przychodzi do nas, oj, tu już jest inna animacja, ale to jest zawodnik, który ma zdecydowanie większą renomę. Wita go już nie Cesc Fabregas, a Patrick Cutrone, dlatego że tutaj już e, Cutrone jest e, tym najwyżej ocenionym piłkarzem. To fajny smaczek. Chociaż oczywiście Gameface u Cutrone nie istnieje. No moi drodzy, myślę, że dobrze na tym wyszliśmy, co? Rigione otrzymuje numer szósty. Kapitalnie zaprezentowany w mediach społecznościowych jest i on. Tak jest, moi drodzy. Pokazuje się teraz jak szef. Jak szef. I uważam, że podpisanie Michele Rigione za dziewięćset tysięcy było strzałem w dziesiątkę. Chociaż tak czy siak, jak widzimy, ocenili to tylko jako dobrą cenę. Niezbadane są wyroki naszego zarządu, jeśli mam być szczery. Może to jest kwestia kontraktowa, może to jest kwestia umowy. W każdym razie jest to piłkarz, który jest teraz dla nas bardzo, bardzo istotny. Witamy pana Rigione, który natychmiast się zamelduje w naszej drużynie. Zadba tutaj o tę równowagę w składzie. No myślę, że zrobiliśmy niezłe transfery, moi drodzy. Rigione, Sundgren, do tego Roden. To są piłkarze, którzy może nie wlatują od razu nam do wyjściowego składu, ale my w wyjściowym składzie mieliśmy niektórych piłkarzy, którzy byli na wyśmienitym poziomie i nie było potrzeby ich zmieniać. Ale jednak dla zachowania rotacji, a przede wszystkim zabezpieczenia przyszłości klubu było to niezwykle, niezwykle istotne. Uważam, że zrobiliśmy tutaj naprawdę kapitalne deale. No Jezu, jeszcze Petraszek zaakceptował kontrakt, ale no tutaj to już chyba, chyba go już odpuszczę, moi drodzy. sześćdziesiąt dziewięć punktów overalla, ja chyba tym razem powiem Petraszkowi nie. No dobrze. Wygląda to nieźle. Wygląda to nawet bardzo dobrze, bym powiedział. No i patrząc też na to, że ci piłkarze są ci są starsi, nie będą też aż tak blokować rozwoju tych naszych najistotniejszych, młodych gwiazd. Takich jak chociażby Carlo Giallo czy wspomniany Sergio Esposito. Czekamy bardzo, trzymamy kciuki za ich rozwój. A teraz, moi drodzy, ja bym chciał w sumie, jak już tutaj jesteśmy w zarządzaniu drużyną. Przepraszam, nie ta zakładka. Jak już tutaj jesteśmy, to myślę, że akurat taki Giulio mógłby zostać wypożyczony.
Alexis Lemoine niby też. A z drugiej strony możemy go też tutaj trzymać. Federico Casadei, zobaczymy, może dostanie jakąś szansę gry. No na obecną chwilę Federico Casadei jest tym naszym drugim bocznym obrońcą. Może faktycznie dostanie od czasu do czasu jakieś minuty. Nie wykluczam takiego scenariusza. Tylko żeby tak się stało, Casadei, musisz wskoczyć najpierw na siedemdziesiąt punktów overalla. Będzie sześćdziesiąt, przepraszam. Będziesz miał sześćdziesiąt punktów overalla, to pogadamy o twoim występie w wyjściowym składzie. Patrick Cutrone. Piłkarz, który zdecydowanie wrócił na właściwe tory. Alberto Cerri. Wiem, że się Cerri nie dogadaliśmy, ale to była kwestia po prostu nieporozumienia. Mam nadzieję, że zrozumiesz i że mi wybaczysz. I że dogadamy się już tak, że wszystko będzie zgodnie z planem. Dian Helis, yy, damy też tutaj rozwój, Federico Casadei jest ustalone, Filippo Scaglia, no zobaczymy, czy nasz kapitan, nasz kapitan jeszcze cały czas stary, ale jary, trzyma się, trzyma się pokładu, można powiedzieć, staruszek. Michele Rigione, nowy piłkarz yy, zakupiony prosto z Cosenzy, jak i też Matteo Solini. Doświadczony ten nasz blok defensywny, ale moi drodzy, to jest taki miks doświadczenia z młodością. Coś, co zwłaszcza w drugiej Serie B, coś, co w Serie B jest niezwykle widoczne, gdzie tam są ogrywani właśnie młodzi piłkarze, wypożyczani, gdzie są po prostu produkowane te perełki, które są później łowione przez te kluby z czołóweczki. A także jest to wszystko połączone z piłkarzami naprawdę doświadczonymi, którzy będą dawać drużynie to, czego nie da żaden największy talent, czyli doświadczenie. Moi drodzy, Mutir Hadżija, u niego myślę, że też udowodnił i pokazał trochę charakter ten zawodnik. Kto wie, może jeszcze swoje miejsce w składzie wywalczy. Szkoda, bardzo żałuję, że z Pariginim nie udało się nam dogadać, a raczej z klubem nie udało się nam dogadać w kwestii zatrzymania Pariginiego, bo myślę, że sam zawodnik byłby u nas raczej skłonny pozostać. Najwięcej występów ma u nas Vignali, moi drodzy. Zagrał praktycznie w każdym meczu. Jeżeli chodzi o bramki, tych najwięcej ma Patrick Cutrone, dziesięć, ale ani jednej asysty. Z kolei Fontana dziewięciokrotnie trafił do siatki i raz asystował. Najwięcej asyst z kolei ma Alex Blanco, który tym samym w klasyfikacji kanadyjskiej wyprzedza zarówno Patricka Cutrone, jak i Fontanę. Jeżeli chodzi o czyste konta, tych Kacper Tobiasz ma siedem. Bardzo dobry wynik. No dobrze. Przechodzimy dalej. <clears throat> Bo przed nami mecz z Reginą. Starcie z Reginą. Regina jest, moi drodzy, dwudziesta. No to nie, dwanaście punktów, dwudziesta Regina. To jest mecz, który musimy sobie przesymulować i musimy wygrać. Krótka piłka. To może w takim razie, jak tak dobry pojedynek zagrał ostatnio Cherry, to zastąpi Cutrone, który z kolei zagrał zdecydowanie poniżej oczekiwań. Ktoś jeszcze może tu zagrać od pierwszej minuty? Chyba nie. Chyba nie będziemy tutaj wiele zmieniać. Symulujemy to spotkanie.
Remis jeden do jednego. Jakiś kryzys? Jakaś kontrowersyjna forma? Rigione zadebiutował w naszych barwach. Cutrone zmienił Fontanę, a Fabregas Baselliego. Ale nic to nie dało. Rivas w siedemdziesiątej piątej minucie wyrównał wynik spotkania, tym samym oddalił nasze ambicje i marzenia o trzech punktach. Mamy jakieś informacje z czatu? Są to informacje o wypożyczeniu. Aha, w porządku. Fontana jest za to totalnie sfrustrowany, że został przez nas ściągnięty. Fontana, to nic osobistego, po prostu czasami trzeba takie decyzje podjąć. Moi drodzy, no tych transferów zrobiliśmy mnóstwo. Kacper Tobiasz oczywiście był kupiony w tamtym oknie transferowym, a teraz ruszyliśmy już po prostu na pełnej. Zakupiony Roden za finansowo dobrą, korzystną cenę, bo milion za dziewięćset tysięcy zakupiony Michel Rigione, a jako wolni piłkarze podpisany już tu i teraz Daniel Zundgren, a w przyszłości dołączy do nas jeszcze Barry Douglas i Farias. Piłkarze niektórzy bardziej, niektórzy mniej doświadczeni, ale przede wszystkim wnoszący dużo do naszego zespołu. Dobre decyzje transferowe zostały przez nas podjęte. O, świetnie. Dobrze, zarchiwizowaliśmy wszystkie wiadomości, teraz nam nie będą tutaj zalegać zbędnie. No i tym samym kończymy to okno transferowe, moi drodzy. Prawda jest taka, że zrobiliśmy tutaj wszystko, co do nas należało. Mamy jeszcze końcowy, końcowy raport dotyczący Alessandro Salviego, ale tutaj też sprawa została przez nas rozwiązana. Dian He- o, o, to czekajcie, to w takim razie jeszcze tutaj się skupimy na tych wypożyczeniach. Może nawet na dwa lata, co? I lecimy dalej, przyspieszamy o godzinę i zobaczymy. Trevoh Chalobah opuszcza Chelsea na rzecz Walencji za czternaście milionów euro. Adrien Rabiot z Juve do Evertonu. Gianluca Mancini. Dian Hellis, dogadane wypożyczenie dwuletnie, akceptujemy. Przyspieszamy o godzinę. Caglar Soyuncu dołącza do Leeds United. No Caglar Soyuncu myślę, że był swego e, dwa, trzy sezony temu kreowany na zdecydowanie większą gwiazdę i lepszego piłkarza niż ostatecznie się okazało, ale kto wie, może jeszcze wskoczy na te właściwe obroty właśnie w Leeds United. U boku na przykład Mateusza Klicha, dlaczego by nie? Moi drodzy, mamy potwierdzone wypożyczenie jak najbardziej, skoro Giulio De Angelis został wypożyczony na dwa lata, to my się z tego powodu bardzo, ale to bardzo cieszymy. Będzie miał tam szansę, mam nadzieję, rozwinąć się. Cztery godziny do końca tego okna transferowego. Amar Dedic dołącza do F C Barcelony. Thuram zamienia O G C Nice na Betis. Bastoni za sześćdziesiąt baniek dołącza do Realu Madryt, a Pontus Almqvist opuszcza Pogoń Szczecin. Moi drodzy, Przejdźmy sobie do historii transferowej i zobaczmy, jak wyglądał największy transfer w tym oknie. Moi drodzy, chociaż tu są jeszcze transfery podsumowane z tamtego okna transferowego. Zobaczymy zaraz, jaki tutaj największą transakcją był niewątpliwie transfer Rodrygo. Opuścił on Real Madryt na rzecz Manchesteru City za siedemdziesiąt milionów euro. Myślę, że jest to oferta promocyjna za tego Brazylijczyka. Kolejnym transferem było, to w sumie była zamiana, można powiedzieć. Manchester City wziął Rodrygo, a Real wziął Mahreza. I zapłacili praktycznie takie same pieniądze? No myślę, że Real jest na tym stratny. Real zakupił sobie też Bastoniego. No wychodzi na to, że Real Madryt się najbardziej tutaj wzmacniał w tym oknie transferowym. Eee, I to potwierdza tabela widoczna nade mną. Drugim, trzecim najgłośniejszym transferem Gianluca Mancini, zamieniający Romę na Athletic Bilbao. Więc dosyć spokojne było to okno, prawda? Moi drodzy, przed nami starcie z Wenecją. Wenecja, która jest na miejscu szóstym. Como spadło na miejsce ósme. Musimy w takim razie w tym meczu pokazać pełnię naszych możliwości. Od pierwszej minuty zagra tutaj Rigione w miejsce Bushiriego. Na ataku natomiast zagra duet Cerri i Fontana. Fontana będzie tym naszym, e, tą naszą tajną bronią, a Roden zastąpi Bellemo. Moi drodzy, takim składem, jaki widzicie tutaj na załączonym obrazku jeszcze z Pariginim, ruszymy na ten mecz, który to rozegramy oczywiście na zasadzie najlepszych akcji. I miejmy nadzieję, że sięgniemy po trzy punkty, bo ostatnio, moi drodzy, porażka, remis jeden do jednego, tym bardziej, że ta porażka ze Spal była naprawdę, naprawdę bolesna. Teraz, kiedy wracamy oczywiście na e, stadio, e, stadio Giuseppe Sinigaglia, no to trzeba tutaj, moi drodzy, pokazać kibicom, że Como nie zawiesza butów na kołku, że cały czas chcemy się liczyć w tej walce o awans do Serie A. Blanco, przed nim ma Zampano, więc dosyć indywidualny pojedynek i zobaczymy teraz, co zrobi. Uwielbiam te niektóre akcje, moi drodzy, wygenerowane przez komputer. Po prostu wbiegł w przeciwnika i po wytrąceniu z rytmu, no to tak samo jak teraz. A, a, a! Tu mi nie anulowali akcji, jak dotknąłem piłki, a tam anulo... Nie, jednak anulowali. No nieporozumienie to jest czasami, moi drodzy. Koncept ogółem jest zajebisty. Ja uważam, że naprawdę jest wyśmienity, bo... O, czekajcie, to jest przecież nasza akcja. Ja myślałem, że to jest blok defensywny, ale teraz Blanco. Strzał Cerriego to musiało wpaść do siatki, moi drodzy. Podręcznikowy kontratak, a Cerri po raz kolejny wykorzystuje szansę, którą otrzymał. Tym razem kontra po stronie Wenecji. sześćdziesiąta minuta. Świetnie to wszystko przeczytał Rigione. Kapitalnie. Blanco.
Blanco, spróbujemy dośrodkować nieco bliżej środka. I teraz Blanco Cherry, ajajajajaj! Wyśmienity strzał, kapitalnie to rozegrali. Cherry miał piękną okazję na zdobycie drugiej bramki, ale teraz niestety Wenecja zagrywa piłkę prostopadłą. Tutaj Scaglia próbuje nadrobić tę całą sytuację i lukę w polu karnym. Vignali już łata tę dziurę, Connolly, Vignali, De Vries, Vignali, strzał broni Kacper Tobiasz. Wielki Kacper, wielki Tobiasz. Co to było? Anulowali im strzał w trakcie, gdy piłka leciała w Tobiasza. Cutrone wspiera teraz blok defensywny. Koniec! I Patrick Cutrone wsparł blok defensywny. Moi drodzy, trzy punkty trafiają na nasze konto. Kapitalny kontratak w wykonaniu Cherry'ego i Blanco przyniósł nam bramkę. Co więcej, Alberto Cerri mógł nawet trafić do siatki dwukrotnie, bo ten rzut rożny był rozegrany przez naszych zawodników naprawdę wyśmienicie, ale jednak zbyt nisko podszedł pod piłkę, przez to ta uderzona była oczywiście zdecydowanie zbyt wysoko. Moi mili, koniec okna transferowego. Mamy masę transferów. Naprawdę masę. Mamy w końcu powrót na zwycięski tor. Już teraz nic nas nie uratuje. Mieliśmy w stanie, byliśmy w stanie oczywiście wyklarować sobie wcześniej jakieś informacje co do luk w naszej drużynie, kogo potrzeba tutaj zastąpić, kogo trzeba ściągnąć. Teraz już wiemy o tym, jak to faktycznie wygląda. Chociaż ocena zespołu trochę spadła. Hmm. Trzeba będzie to poprawić. I to mam nadzieję, że w nadchodzących... O Jezu, Parma!